Dzisiaj zrobię domowy bulion warzywny bez chemii. Bierzemy jedną marchewkę. Marchewka o wadze stu gramów i obieramy. Oglądaj do końca film, aby nie przegapić żadnego szczegółu. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam serdecznie do subskrybowania. Subskrypcja nic nie kosztuje. Tutaj mam jedną cebulę, obrałam. Cebula też o wadze stu gramów. Tutaj mam kawałek selera i też obieram. Seler też o wadze około stu gramów. Jestem szczęśliwa, że zawitałeś na mój kanał i oglądasz. Pozdrawiam Ciebie serdecznie z, z Włoch. Tutaj mam jedną paprykę zieloną, bierzemy połowę papryki. Oczywiście wycinamy część białą z papryki. Papryka jest już umyta. Biorę teraz paprykę czerwoną, też bierzemy połowę papryki. Zaglądaj na mój kanał, ja mam bardzo dużo fajnych przepisów, na pewno znajdziesz coś dla siebie. Widzisz, o, wyczyszczę paprykę z tych nasionek i obiorę z białej części, bo jak wiadomo, w każdej papryce jest zawsze coś takiego białego. Należy to dobrze oczyścić. I tutaj w tej zielonej też obiorę. Napisz mi, z jakiego kraju oglądasz mój kanał, będzie mi bardzo miło. Napisz to w komentarzu. A teraz tu biorę pół cukinii. Cukinę, cukinię też ważyłam wcześniej, także to jest gdzieś około stu gramów. No i oczywiście zabieramy się do czego? Do krojenia. Kroimy nasze warzywa w taki sposób, jak pokażę na filmie, czyli w kostkę. I teraz pokrojone warzywa wrzucam do miseczki. Teraz kroję seler.
Na moim kanale jest super przepis, jak konserwować pietruszkę na zimę. Link na ten przepis zostawiam Wam w opisie tego filmu. Także na filmie o pietruszce pokazuję cztery sposoby konserwacji pietruszki na zimę. Także zapraszam. Tutaj pokroiłam dwie łodygi selera i wrzuciłam do miski, a teraz kroję cebulę. Polecam oglądać film do końca, gdyż w ten sposób nie przegapisz żadnego szczegółu. A to jest bardzo ważne. W jaki sposób przygotowuję warzywa do mojego właśnie bulionu warzywnego bez chemii. Wzięłam pół pomidora dużego, dojrzałego. Też ten pomidor waży około stu gramów. A teraz wezmę połowę tej części białej pora. Tutaj obiorę, bo jest troszeczkę tak nieciekawie. No i teraz jeżeli chodzi o warzywa, to już mamy za sobą wszystkie warzywa, które chciałam wziąć. I teraz tak, por należy pokroić, tak jak pokazuję na filmie. I wrzucimy go na sitko i umyjemy, dlatego że w każdym porze może być jakiś, no po prostu może być jakiś piasek albo coś. Także ja umyłam i zostawiam tak nad tą miseczką, żeby obleciał z wody. A teraz wezmę się dalej za krojenie moich warzyw. No i kroimy paprykę czerwoną w kosteczkę. Yy, powiedziałam, że na kanale mam przepis, jak przechowywać pietruszkę na zimę. W taki sam sposób przechowujemy lubczyk i yy, kolendrę. Także zapraszam serdecznie na ten film, bo to jest wyjątkowy film. Takich sposobów, jak ja pokazałam na filmie, nikt jeszcze nie pokazał. Także polecam i zostawiam link w opisie tego filmu.
Na moim kanale też są przepisy na domowe bułki, na chleb bez piekarnika, czyli chleb pieczony na patelni oraz na bagietkę. Także zapraszam, link na te właśnie przepisy zostawiam Wam w opisie tego filmu. Tutaj pokroiłam już cukinię. Jak widzicie, to idzie bardzo szybko, przygotowanie warzyw. Teraz pokroję pomidora. Pomidora nie obieramy ze skórki, gdyż wszystkie warzywa później będą blendowane, miksowane, więc nie musimy obierać ze skórki. Jak zauważyłeś, moje warzywa wrzuciłam do dwóch różnych misek i to jest bardzo ważne, dlatego mówię, oglądaj film dokładnie do końca, a będziesz wiedział, jak przygotować warzywa do gotowania. Tutaj wzięłam siedem gałązek pietruszki. Pietruszka jest umyta, obrałam pietruszkę, łodyżki odłożyłam, wykorzystam je w mojej kuchni, a wzięłam tylko listki pietruszki. Pokroiłam i wrzucam do miseczki. I teraz następnym ziołem, które użyję do mojego wywaru warzywnego, to będzie bazylia. Przede mną leży bazylia, biorę pięć listków i idę to umyć. Należy umyć. Już są umyte i teraz to pokroję bardzo drobno, ale można też pokroić jak się podoba. Tak jak powiedziałam, warzywa później będą blendowane. Bardzo proszę, udostępnij ten film na swoich stronach społecznościowych. Dzięki Tobie więcej ludzi zobaczy film i będzie mi bardzo miło. I teraz tak, najpierw będziemy gotować te warzywa, później te warzywa, a na końcu dodamy naszą, nasze zioła, czyli pietruszkę i bazylię. Na patelnię wlewam trzy łyżki oliwy z oliwek. Rozgrzewam oliwę z oliwek i wrzucamy najpierw marchewkę, seler, cebulę. I teraz to należy kilka minut podsmażyć, tak na patelni, mieszając.
Gaz w tej chwili jest taki, można powiedzieć, wysoki, tak, na wysokim gazie. Na razie to robię i cały czas mieszam. Chcę, żeby warzywa oddały z siebie trochę soku, a teraz wlewam sto mililitrów wody. I teraz ta woda ma pokryć nasze warzywa. Pamiętajmy, że jeżeli masz więcej warzyw, to więcej wody musisz wlać. Bo chodzi o to, że ma pokryć nasze warzywa i przykrywamy nasze warzywa i będziemy teraz gotować na małym ogniu. Nastawiamy timer na piętnaście minut. Ja moją kurkę nastawiam na piętnaście minut, ale co jakiś czas będę mieszać. Teraz otwieram, zamieszam. Jeżeli woda wyparowała, to należy uzupełnić wodą nasze warzywa i dalej je tak dusić, czyli gotować. Ja mówię dusić, o, tutaj widzę, że już jest mało wody, więc doleję ponownie sto mililitrów wody. Zrobiłam to już drugi raz. Jeżeli już subskrybujesz mój kanał, to stuknij w dzwonek, aby być powiadamianym o nowych filmach. Skończył się czas, minęło piętnaście minut i co robimy? Już Wam mówię, co robimy. Wrzucamy pozostałe warzywa. Zamieszamy dobrze. Dlaczego w drugiej turze wrzucam te warzywa? Bo te warzywa nie wymagają długiego gotowania i dlatego je wrzucam w połowie przygotowywania tego, tych warzyw. Wsypuję sól sześćdziesiąt gram i to należy dobrze zamieszać. Przygotowanie tych warzyw trwa około czterdziestu minut. Dlaczego tak długo? Dlatego, że warzywa z siebie wydają wszystkie smaki. My robimy kostkę bulionową, warzywną. Teraz doleję pięćdziesiąt mililitrów wody Nie dolewałam więcej wody, gdyż te warzywa, które wrzuciłam, wy-, wydadzą z siebie sok. Przykrywamy i gotujemy piętnaście minut na średnim ogniu. Co jakiś czas mamy to mieszać. Krótka obróbka warzyw powoduje to, że, e, warzywa są, e, mają więcej witamin i, e, mają, e, m, są chrupkie, ale nie mają takiego smaku. A my robimy kostkę warzywną, która posłuży nam jako baza do naszych zup, do naszego, e, do naszych sosów, do, e, do mięs. I wiadomo, że taka kostka warzywna musi mieć w sobie smak. Teraz po piętnastu minutach, e, dodałam, e, pozostałe, e, zioła, czyli pietruszkę i bazylię. I teraz to będę gotować na średnim ogniu przez dziesięć minut. Chodzi mi, aby nadmiar płynu troszkę odpara-, odparowało i dlatego nie przykrywam patelni. Minęło dziesięć minut, nastawiam jeszcze na pięć minut, bo jest zbyt dużo, y, tego właśnie rosołku warzywnego w środku, y, a ja chcę mieć taką pastę warzywną. No i teraz minął czas, minęło pięć minut i ja to wszystko wyłączam i zostawiam tak, żeby ostygło. Mhm. I teraz możemy spróbować, czy jest wystarczająca ilość soli. Próbuję zimne, gdyż wtedy wyczuję więcej soli. Tak, bardzo dobrze jest ilość soli wystarczająca. Jeżeli robicie dużo warzyw, to musicie po ostudzeniu spróbować, czy sól jest dostatecznie wystarczająca. A jak nie, no to dosolić. Teraz ostudziłam na talerzu i to wszystko miksuję. Pozdrawiam Was serdecznie z Włoch. Napisz w komentarzu, skąd mnie oglądasz. Będzie mi bardzo miło. I zobaczcie, jak wyglądają zmiksowane warzywa. Fajna taka papka i tak ma to wyglądać. Nie może być za rzadkie. Dlatego pamiętajmy, jak gotujemy, musimy zwracać uwagę, ile jest tego, ym, rosołku w warzywach. Jest, jeżeli jest zbyt dużo, bo warzywa nasze puściły bardzo dużo, to należy dotąd gotować na końcu odkryte, aż odparuje woda. <clears throat> Coś mi tam się z głosem zrobiło, przepraszam bardzo. Dużo mówię do Was. No ale wracajmy do teraz pakowania naszych, naszego, tego, tej pasty warzywnej. Tutaj wzięłam taką folię przezroczystą i przecięłam na cztery części. Na każdą, na każdą część kładę dwie łyżeczki tego koncentratu warzywnego, tak bym nazwała, koncentrat albo pasta warzywna, i zawijamy w takie właśnie sakiewki. I kładam sobie na boku. I następne. Zobaczcie, jak to ładnie wygląda. Samo zdrowie. To nam posłuży do wszystkiego, do przygotowywania wielu potraw, a nawet możemy sobie rozpuścić w szklance dużej przygotowanej wody, w dużej szklance z wodą przygotowaną i wypić sobie jako fajny wywar warzywny. Samo zdrowie. Teraz, jeżeli nie mamy takich właśnie przezroczystych folii, to możemy naszą przygotowaną pastę warzywną włożyć do pojemnika na kostki lodów. Zobaczcie. Każdy w domu ma taki pojemnik. Przekładamy do takiego pojemnika i wszystko to wkładamy do zamrażalki. Mrozimy, najlepiej zostawić na całą noc, a później wyciągnąć ten pojemnik i po prostu wyrzucić kostki zamrożone i przełożyć sobie do woreczka. Oczywiście jak wyciągamy z zamrażalki takie kostki, to należy troszeczkę odczekać, żeby później nam dobrze wyleciały. Natomiast jeżeli chodzi o te właśnie sakiewki z tą koncentratem warzywnym, no to otwieramy i wrzucamy sobie bezpośrednio do zupy.
A tutaj daję Wam bonus, przepis numer dwa. W misce mam ugotowany jeden brokuł. Doprawiłam go solą, dodałam trochę papryki słodkiej mielonej i przecisnęłam jeden ząbek czosnku. To wszystko wymieszam.
Rób tak, jak pokazuję na filmie. No jeszcze tutaj pogniotę. Na brytfankę położyłam jedno ciasto francuskie. Tutaj mam, nakułam to ciasto i teraz wykładam przygotowane brokuły. Piekarnik nastawiamy na temperaturę dwieście stopni, funkcja góra-dół. Należy rozłożyć równomiernie ten brokuł na ciasto francuskie. Jest to bardzo pyszna i szybka przekąska, a może być też na kolację. I teraz boki tak po prostu robię taką falbankę z ciasta francuskiego, żeby to tak fajnie wyglądało. Jeżeli jesteś pierwszy raz na moim kanale, to zapraszam Ciebie do subskrybowania, do lajkowania i do komentowania. Jest też teraz taka funkcja podbijanie filmu. Podbij film, to jest ważne dla promowania tego filmu przez algorytm YouTube'a. Teraz mlekiem posmaruję boki. Ciasto wstawiamy do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni na drugą półkę od dołu. Pieczemy około dziesięciu minut. Po dziesięciu minutach kładziemy serek w plasterkach i mm, trzymamy jeszcze pięć minut. I oto gotowe ciasto francuskie z brokułami i serkiem śmietankowym, takim w plasterkach. Teraz pokroję, położę na talerz i będę się zajadać tym pysznym ciastem francuskim z brokułami, tą pyszną przekąską. Dziękuję Ci bardzo, że byłeś do końca tego filmu. Jeżeli Ci się film podobał, to proszę Cię o jakiś komentarz, o łapkę w górę, o podbicie filmu. Tak jak powiedziałam, jest to ważne dla promowania tego filmu przez algorytm YouTube'a. Poleć ten film i widzimy się na następnym filmie. Ciao, buon appetito, ciao, ciao.
Sarà il vostro unico nemico.